Pytamy dzisiaj, co ci żołnierze niezłomni, niezwyciężeni mają nam dzisiaj do powiedzenia, co mają nam do przekazania. A może zadają nam pytanie, na jakich wartościach my dzisiaj budujemy i kształtujemy naszą ojczyznę. Na jakich wartościach my dzisiaj budujemy nasze życie, nasze rodziny, naszą społeczność lokalną. Na jakich wartościach? Czy na wartościach, za których oni oddali swoje życie? Zapewne bardzo wielu z nas, a może wszyscy, budujemy nasze życie i naszą małą ojczyznę tu i teraz, na tych wartościach, za których oni oddali życie. Ale kiedy patrzymy globalnie na całą naszą ojczyznę, na cały nasz kraj, to widać wyraźnie, że Bóg jest spychany na margines życia społecznego i politycznego, że nie ma miejsca dla Boga i dla ludzi, którzy mają sumienie, którzy się kierują sumieniem chrześcijańskim. Widzimy to wyraźnie, że nie ma miejsca dla ludzi w życiu publicznym i politycznym, którzy kierują się sumieniem chrześcijańskim. Czy o taką ojczyznę walczyli? Czy za taką ojczyznę ginęli? Czy za taką ojczyznę ponosili swoje ofiary? Ofiarę swojego życia?